We've had a problem here.
Cześć, witajcie na kanale Kosmiczna Orbita. Dziś porozmawiamy o łaziku Perseverence, który razem z dronem marsjańskim wyląduje na powierzchni Marsa i będą badać marsjańską glebę i różne tam kamienie marsjańskie. Jak widzicie, tutaj mamy moment już wchodzenia w atmosferę Marsa. Jak widzicie, rozgrzewa się do ileś tam tysiąca stopni. Jak widzicie, tutaj bardzo trzeba uważnie to wszystko zrobić, ale na pewno live, oczywiście, jeżeli tylko będzie transmisja z kanału NASA, oczywiście live na moim kanale łazika będzie. Jak widzicie, otworzyły się spadochrony. I to jest ciekawe właśnie to lądowanie łazika. No to nie jest takie normalne lądowanie. Zaraz zobaczymy. Zaraz odczepi się odpowiednia zawleczka. Jak widzicie, odczepiła się zawleczka. No nie wiem, jak to nazwać. I siup! I jak widzicie, ta część będzie miała takie małe silniczki, a najlepsze będzie postawienie łazika na powierzchni. No to będzie najlepsze. Zaraz zobaczymy. I siup! Jak widzicie, wysunęły się liny z łazikiem. To nie będzie inaczej, tylko właśnie tak. I ta część sobie odleci. Nie wiem gdzie dokładnie, może nie wiem, walnie po prostu. Po prostu wleci na dużą wysokość i wyłączy silniki, no nie wiem. A tutaj pokażę tego drona. Jak widzicie, on będzie stał przed łazikiem, żeby wszystko się nagrywało. I sobie łazik wystartuje. No, wygląda trochę inaczej niż normalne drony, ale on jest przystosowany do powierzchni Marsa, a raczej żeby latać nad powierzchnią Marsa. Jak widzicie, będzie badał powierzchnię, będzie robił zdjęcia, jakieś będzie sygnały wysyłał do łazika. No i tutaj już wszystkie przygotowania jakby. Więc dziękuję za obejrzenie i proszę dać subskrypcję i łapkę w górę. Cześć!